Cześć, siemano, tutaj Suert, gram dalej w Borderlands 3. Kontynuujemy naszą drogę do Skarbca. Teraz musimy oczyścić tutaj świątynię z maliłańskich żołnierzy. Przebijamy się cały czas. Sporo pojedynków. Można coś pozbierać przed walką. Teraz sobie wybrałem tutaj tą strzelbę, jest całkiem niezła. Za rzadko sprawdzam nowe gadżety, zdecydowanie. Dobra, będzie tutaj bitwa na pewno. Łażą, łażą. Jedziemy. Puk. Tak się z nimi pobawimy. Już te psy też są takie wiśnie, ale sam sobie strzeliłem. Durny. Durny klocu. Dobra. Biegają te psy, wszystko tu biega. Ale nie jest tak najgorzej, jakby mogło być. Tego mogę rozwalić. Właśnie, tam jeszcze ktoś gdzieś jest. Jeszcze nie wszyscy tutaj pokonani. Biega mi coś zdecydowanie wyżej, pokazuje. Gdzieś tu jest. O właśnie. Bum, dwa strzały leży. Jeszcze nie wszystko. No właśnie. No właśnie.
Get that attractive bastard right there!
Aż to Dark Badass Trooper, ja cię kurde załatwię. Będziesz mi tu badasie kurde strzelał. Jeszcze jakiś na pewno mini boss przed nami, przed głównym starciem, a do głównego starcia jeszcze trochę. Podejrzewam, że jest, udało się.
This generation of Vault Hunters, I tell you, must be something in the water.
Ostatnia misja to będzie właśnie to.
There's an elevator you can take up to the vault. I know how it works. Looks like Maliwan never got beyond the first floor. Yep, there's your problem.
Activate Elevator. O.
Elevator's missing two crystals. Everything runs on crystals around here.
Dwóch kryształów potrzebuje winda.
Ooh, looks like one's over there.
Grab Eridian Crystals. Activate Temple Energy. Dobra. Mogę to zabrać, czy nie mogę? No, wejdź tu wyżej. Coś tu było pokazane, że niby mogę.
Go ahead and put it in the statue's hands, like an offering.
Take. Dobra, zaraz. W ręce statuły musimy umieścić jeden z tych kryształów. Widzicie tutaj, ale tam jest jeszcze, widzę, więcej takich.
Nice. Wonder where that other crystal is, though.
Attention, High Command!
Oh shit.
The final crystal! General Tron, do you copy? Should I proceed?
Lieutenant Preston. Kurde, kolejny wieśniak wielki. Ma tarczę rybany. Ale mnie gania. Dobra, przed tym jest, widzę, chroniony. Więc musimy wziąć coś innego. To. Ach. Shit, fucking. Nie tak łatwo, nie tak łatwo. Jeszcze kurde bronią go tamte mędy. O, się nadziałem. Tu masz pomocników, gnoju. Dobra, tamten się zajął moim klonem, przynajmniej przez chwilę. Ja się mogę zająć tymi mniejszymi. O proszę, jak mu mało zostało, Żydka. No. Ty miałeś kolejny kryształ. A, tak czułem, że to takie śmierdzące. O, właśnie. No to dawaj to.
The other crystal. Offer it to that statue.
Kolejna statua. Proszę bardzo. No.
Huh. Still not working. Right. You gotta align the statues. Looks like Maliwan rigged up some sort of device to turn them.
Chyba muszę ją odwrócić. Tutaj mamy jakieś urządzenie do obracania. Proszę bardzo. O to chodziło. No i co? Uda się?
Take that elevator straight to the vault.
Chyba tak.
Been a long time since anyone's been in there.
No naprawdę mega. Chyba możemy w końcu użyć jakiejś tutaj windy do skarbca. Jedziemy.
Oh, almost forgot. Me and Leda, we made it on the elevator too. Right where you're standing.
So you made it to Nekrotafeyo.
Jest i Tyreen.
Slow clap, 'cause you're slow.
No bajeczka.
Always playing catch up, aren't you? All that's left on that planet is dust and demons.
Ale to, że Tyreen nam stanie na drodze, to było pewne.
Trust me.
Hurry, Vault Hunter.
Podejrzewam, że to ostatni boss.
Key's just up ahead.
Tylko chyba jeszcze nie teraz. Dobra, pozbierałem parę rzeczy. Co to jest? Oj! <laughs> W górę i w dół, w górę i w dół. Jedziemy do góry. Dawaj. Pomyłka zaszła. Go, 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 go. Jesteśmy. Most już mamy zrobiony. Tyreen, szykuj się, prędzej czy później tak skopiemy ci dupę. Oho, i tu mamy checkpoint. Jeszcze jakieś skrzynki.
You're wasting your time. The Destroyer's almost here, and when I consume it, I'm gonna be a god.
Jeszcze ona mówi o tym też destroyerze.
I know you're listening, Dad. Are you proud of your little girl?
Destroyer, niszczyciel.
Tyreen? Starlight!
Oh, what? You weren't gonna tell them, were you, Dad? Oops. <laughs> Well, Vault Thief, guess who taught us everything we needed to know to take this galaxy apart piece by piece?
Ależ klimaty. No, niestety Eridianie zostali wykończeni, z tego tutaj wszystkiego wynika.
Typhon DeLeon, the first Vault Hunter.
Wow.
Oh, Dad, by the way, Troy's dead. Your friend there killed him, so have fun with that.
Na razie tu nic widzę nie zrobię.
Vault Hunter, the Guardians know you're here. Fight them off. We'll talk after.
Strażnicy wiedzą, że my tu jesteśmy. No a kto nie wie, że my tu jesteśmy? Wszyscy już dawno wiedzą, że my tu jesteśmy. Kolejne takie drzwi. Pewnie też... O, tutaj jest eridiańskie pismo. To, co niby możemy tłumaczyć, może tam też było, tylko nie zwróciłem uwagi.
I may be the last to ever learn the Eridian language from one of their own. I have so many questions I should have asked them while I had the chance. Like why the Eridian term for homeworld also means first landing.
No proszę, możemy sobie potłumaczyć. Chyba wszystko. Szkoda, że to nie pokazuje, że jako odznaczone. No właśnie. Na minimapce dalej to widać. Dobra. Oho, oho, oho. Są strażnicy. Ostrzegał nas. Spektra. Spektra i Wrath. Myślałem, że będzie ich więcej. A, no właśnie. Ło, jak tu skoczyłeś.
Okej. Jest ich trochę, nie ma tak łatwo. Nie ma tak lekko. Okej. Dawaj, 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 dawaj tego. Dobra, padł. Jest ten latający gówniarz. Po nim. Tyle z tych strażników. Skrzynek tutaj pełno, Jesus. Pełno skrzynek, był checkpoint. Ciekawe. Trochę sobie to tutaj pooglądam. O właśnie. Przede wszystkim amunicja. No, trochę przyszło amunicji. Trochę jej dostaliśmy. Jeszcze tam. Ależ klimaty tu są najlepsze na tej planecie. Takie lubię najbardziej. No, trochę musieli posiedzieć nad tą gierką, bez dwóch zdań. No i tu mamy chyba jakieś główne wejście. No, kolejny checkpoint. Kolejne skrzynki. Dobra, odsapnij trochę. Go to vault. Jesus, znowu jakiś strażnik. W każdej krypcie był strażnik. <gasps> Ja pierniczę, patrzcie, jak to wygląda świetnie. Dobra, ale co, skaczemy. No. Cisza i spokój. Dobra, idziemy. Idziemy przed siebie. Jedyna słuszna droga. Ja pierdzielę, super. Cała cywilizacja erydiańska zniszczona. Ależ tu zakamarków. Już widzę po minimapie. Przebijamy się do góry. No wchodzisz.
Get rid of those Guardians, Vault Hunter.
An Eternal Silence. No, nim coś tu zabierzemy, to musimy sobie z tymi poradzić wszystkimi. Dobra. Okej. Okej. Jest, jest, jest ich, jest ich. Kolejny. No super. No, te moje wszystkie ulepszenia tutaj umiejętności to już naprawdę są nieźle rozwinięte, ale ich też jest tu pełno ciągle.
Chyba ostatni został. Dawaj, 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 leżysz. Uff, no i leży. Ja sobie tu pouzupełniam. Tu nie wiem, czy też coś nie będzie do wsadzenia. Okej. Tam jeszcze są, widzę. The Berserker. U, Berserker jest silniejszy. Zgarniasz, Berserker. Weźmy strzelbę. Nie jest chroniony na to. Robi mu ładny damage. Ach, rozwaliłeś już mojego klona. Uuu. Dobry jesteś. Ale ja mam jeszcze drona. Zaraz zginie. Ach.
Reach the vault money, but don't see the key.
No.
You think I'd just leave the key lying around? I hid it. There's a weird-looking Eridian device over there. Activate it and I'll join you. And then we'll have our talk.
No tak myślałem, że coś trzeba będzie tutaj jednak aktywować. Nim zdobędziemy klucz, to się jeszcze tutaj pobawimy. O! Typhon de Leon się pojawił.
Ah! Me and Leda beat that vault monster together. Huh. Let's go pay her a visit. Come on, Vault Hunter. Not far now.
No dobra, idziemy za nim.
That thing with Troy.
Yeah, listen. I know what's been going on out there. Troy and Tyreen, my kids, well, they became monsters.
To jego dzieciaki, ja pierniczę, Troy, Tyreen.
Or the way you say it, your Vault Hunter. You kill monsters. Simple as that. Look, I'm not saying I'm glad my boy's dead, but at least he can't hurt people no more.
Typhon, why didn't you tell us the Calypsos were your children?
I wanted to, and I should have, but I couldn't find the words. How my kids ended up, that's on me. And I might have doomed the whole universe, but I can't let that be how my story ends.
Ale jaja. Tego dzieciaki. No nie ma do nas żalu, że zabiliśmy Troja. No sam twierdzi, że to już monstra, potwory.
After their mother died, I was so scared I'd lose them too.
Zabijają ludzi. No,
So I kept them here. I thought they'd be happy, but they kept staring up at that sky, full of stars they'd never reach.
co zrobić? Kim zostaną nasze dzieci, do końca nie mamy na to wpływu.
To me, this planet was enough, the reward at the end of my hunt.
Tak się zrobiło troszkę mi smutno na serduchu.
To them, it was just a cage.
Szkoda mi tego gościa.
Takie życie. Ja pierniczę, jaka planeta, jaka miejscowa. Historia Eridian znajduje się właśnie tutaj. Tu znajduje się czwarty klucz.
The key, it's with her. She watches over it.
Dig out vault key. No to kopiemy.
Not her grave, Vault Hunter! The headstone! Ah! Guess I could have been clearer. I got it, I got it.
<laughs> Nie w grobie mam szukać klucza, to gdzie?
Okay.
O proszę.
That's done. Take the key.
A ten kopał.
Right. Now to the vault. Like I said, me and Leda already killed the monster, but there's something you gotta see. When me and Leda first saw Troy and Tyrene's tattoos, we knew we had to protect them. Sirens! <laughs> The rarest thing in the universe. And there were two of them right in our arms. The only way to keep them safe was to stay here forever. But that didn't work out so well. I might have been a first-rate adventurer, but I was a third-rate pops. If you don't raise your kids right, what kind of hero are you? Listen, what comes next, it ain't gonna be easy. We got one shot, but I gotta fix this for later.
No ale jaja. Wygląda na to, że nam pomoże. Zresztą cały czas nam pomaga. Teraz musimy umieścić klucz. Dobra. No i otworzymy skarbiec. Pytanie, czy jeszcze tego skarbca coś broni. Włazimy.
Boy, this brings me back. Been avoiding this place a long time. So, me and Leda, we sorta already looted the place. But I got something for you. Okay, go on. Get your reward. You earned it.
No i zbieramy nagrodę ze skarbca. Loot Vault. To tam mało istotne, ale są. Dobra. Amunicję zawsze warto pouzupełniać.
Just joshing you. Here,
To też można zaliczyć.
We beat the monster, if you know what I'm saying. Then we laid on our backs looking up at all
Typhon Log, czyli to wszystkie jego logi znajdywaliśmy na różnych planetach. Ewidentnie zbliżamy się do końca tej gry.
this place, the universe would be kaput. So I says to her, baby,
Teraz już wiemy, kto do nas mówił z tych skrzyneczek.
universe. And then we beat the monster.
Again, right in the vault.
Dobra. Eridian Fabricator. Bierzemy to.
Give it a go, Vault Hunter. I've never been inside the machine, but I'm gonna guess we're gonna need all the firepower we can get our hands on. You check in with your people, I'll head to the machine. And hey, from one Vault Hunter to another, thanks. I just hope we still have time to fix things.
In order to access the Eridian machine, I'll need to charge that key.
Mission complete.
Bring it up to Sanctuary.
In the Shadow of Starlight. Return to Sanctuary, go Tannis Lab. Idziemy z tym sprzętem, który tutaj zdobyliśmy. Przeniesiemy się do Tannis. Zaczynamy kolejną misję główną. Wydaje mi się, że przedostatnią, ale nie jestem do końca pewny. No zobaczymy. Mamy w zasadzie wszystko. Ale żeby otworzyć to tam u Typhona, to i tak ten jeszcze jeden klucz powinniśmy umieścić. I właśnie być może teraz Tannis nam to przygotuje.
You can bet your ass I need Vault Hunter juice. You know Balex is a natural born hunter, baby.
Bo Alex się tam odzywasz. Dobra, tu gdzieś mamy Tannis Lab.
Oh gosh. Hi!
Nie tu, tylko wyżej. Dobra. Bum. No właśnie. I tutaj.
Yo, Lilith! The Vault Hunter's back!
No a jak?
Vault Hunter, did you bring me that lock of Typhon's hair? Right, yes. Inappropriate timing, end of the universe and all. Just put it in my lab.
Good job getting that key, killer. Give it to Tannis so she can charge it.
No to dajemy go Tannis. Mamy ten klucz.
Ava, would you like to join me?
How does it work?
It's a feeling. Here.
Oh, gross. Do you taste olives?
Huh, I always thought fried pickles.
It worked. Here, Vault Hunter, all yours.
Zabieramy to.
So, how do we know this machine thing is gonna do what it's supposed to and not, like, blow up the whole universe?
The machine has already worked once before, sealing the Destroyer away inside Pandora millennia ago. If Tyreen leeches it, she may finally become a so-called god. Then again, what is a god but the most powerful being in the universe? Either this works, or we are all obliterated.
You should go down there, Tannis. I don't know who else could get this thing working.
Really? And work side by side with Typhon de Leon? If I must, Lilith, if I must.
You got this, Tannis. And I am totally not gonna snoop around your lab for Eridian stuff while you're gone.
That's a relief.
Get geared up, Vault Hunter.
<laughs> A ten co tutaj?
Then meet Typhon at the machine. Before it's too late.
Dobra, i z tym kluczem musimy wrócić do Typhon de Leon. No i umieścić tam czwarty klucz, którego brakowało, żeby uruchomić tą maszynę. Co my tutaj mamy?
Eden 6 Vault Key. Aha, okej. To było z Promethea. Jeszcze są gdzieś takie? Nie widzę. Takie fajne smaczki. Nie przyglądałem się aż tak temu tutaj nigdy. Dobra. Dobra, jak się do niego przenieść? Ja myślę, że spróbujemy w ten sposób. Orbit View. Nekrotafeyo. View Planet. Tak będzie szybciej. Desolation's Edge. Tutaj mamy i tak tylko... Nie, no mamy dwa. A, to tutaj powinniśmy chyba. Zaraz zobaczymy, czy to dobre miejsce. Jak nie, to się przeniesiemy raz jeszcze. One more time. Oj, dzieje się tutaj, dzieje się tutaj. Tyreen, szykuj się. Drugie z dzieci Tajfuna, ale jaja. Fabuła jest naprawdę fajna, poskładana do kupy, wszystko się trzyma elegancko. Tak, dobrze, jesteśmy w tym miejscu, co trzeba. No nic. Trzeba będzie otworzyć. Ammo, refill. Tu są jeszcze jakieś poboczniaki. Ha, wszystko sobie będzie można robić.
I can't wait for this.
To nawet po zakończeniu wątku głównego można sobie robić tutaj te misje poboczne.
So he Now he's gone off and started his own practice.
Naprawdę fajna zabawa.
They'll find all that data and come kill us.
Tą fabułę oczywiście można by było te misje poskracać, nie poskracać, szłoby to troszkę szybciej.
You have unfinished.
No ale tu o to chodziło, żeby jeśli płacimy, to w gierkę sobie naprawdę pograć długo, a nie kończyć ją po 4 godzinach, jak to niektóre tytuły,
Earn is a threat to our very. You need to kill that idiot and
What? Don't kill him! He's a super nice guy and a great listener.
a kosztują tyle samo, nie?
He's even helping me deal with this absolute dickbag who's always...
Z tym nie mogę pogadać? No nie mogę za bardzo.
Well, would you rather be happy or alive?
What a weird question. So far, I've always been...
Dobra. Canonization, ale teraz nie uruchamiamy tej misji.
We're going to finish it so you can put the hurt on those Maliwan putzes.
Kurde, jak tu...
To get it firing, we're going to need some captive Guardian energy.
Aha, tutaj się szło. Dobra. Umieszczamy czwarty klucz, ostatni.
First, take this energy trap.
Mamy wszystko. Jest i Tanis.
Vault Hunt. Time to see what this machine can do.
No, zobaczmy.
Go ahead, put in the last vault.
Oh my.
Well, let's get to it.
Czary mary.
We got a universe to save.
<laughs>
Ah, I see. Now those connections between the vaults make sense.
No elegancko.
The vaults on Promethea and Eden 6 must be the power sources for this machine. Intriguing.
No proszę.
You're smart.
Bit of an understatement, don't you think?
Enter the Pyre of Stars. To jest ta maszyna, o której mówił Typhon.
You know who you are. That's a rare thing in this universe.
Wchodzimy.
Pyre of Stars. To jest jeszcze lokacja, ta maszyna prędzej czy później ją będziemy musieli uruchomić. Kurde, kolejna fajna miejscowa. No tutaj same świetne miejscówy.
A dream come true. But we must focus.
Dobra, wiecie co? Ja to sobie zostawię na kolejny odcineczek tutaj to zwiedzanie tego. Zwłaszcza, że jak widzicie też nie jest to małe.
This place could use some furniture.
Może jeszcze trochę. Zobaczymy.
Nice divan.
Them Eridians never did anything small, did they?
Follow Tanis.
Though I guess you do need a planet-sized machine to seal up an entire planet.
Tutaj się będzie działo. Dobra, tu jest checkpoint i tutaj właśnie sobie tą gierkę w ten sposób zapiszę. O, stąd się można też przenosić, gdzie nam się podoba. Tu wszystko mamy. Ja pierniczę, widzicie sami, co tu się dzieje. Sami widzicie, co tu się dzieje, a będzie się działo jeszcze. Tam jest eridiańskie pismo, tam coś jeszcze. Dobra, tutaj się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.